Nie można broni wyjąć, jak się cofasz. No nie można! A wy mi powiecie, że tu patcha wgrywać. Sracza. Jestem gotikowcem. Witam wszystkich bardzo gorąco. Tak, jestem gotikowcem, a mamy godzinę dziewiątą trzydzieści dziewięć, poniedziałek, jedenastego września. Proszę bardzo. Panie i panowie, bez pierdolenia musimy zrobić wszelakie zadania na szybko, ponieważ my te zadania znamy.
Chcę, żeby...
To ja też ociągać się nie będę. Bo i ja, i wy, no w zasadzie z zamkniętymi oczyma jesteście w stanie to zrobić. Uwolnij Gorna, mamy kluczyk, chłop mówi, że nie ma problema, ja mówię, że jak najbardziej wchodzimy, szukamy Gorna.
Dość tego wylegiwania.
Jesteś wolny? Ty! Oni go rozjaśnili, on ma ciemniejsze, ciemniejsze dłonie, jaśniejszą twarz, ale... No dobra, no co ja będę pierdolił, wybielili chłopaka, no i tyle, no krótka piła, uwolniłem Gorna. I wątek w zasadzie skończony, czy tu dialog jakiś z Gornem jest?
Chwila.
No, no nie ma. Ale zobaczcie, no te kolory... Nieważne, kolory się nie zgadzają, ale nie o kolor w życiu chodzi. Chociaż, jeżeli chodzi o te kolory, parę osób pytało, dlaczego moje kolory wyglądają w ten, a nie inny sposób. No, już wam tłumaczę. Przede wszystkim Reshade, bo pytaliście o konfig, który mógłbym oczywiście udostępnić, ale to nie o to chodzi ze względu na to, że mój konfig to w zasadzie tylko są wielkości okienek, pierdoły. Was interesuje ten mój wygląd, czyli kolorki i tak dalej, ale to jest związane z Reshade'em, to jest związane z ustawieniami graficznymi D X jedenaście.
Nie znam się na otwieraniu zamków.
To nie jest takie proste, stary. Ja wiem, że ty chciałbyś skopiować ode mnie mój konfig, ale sam konfig, no... Sam konfig niewiele ci da, o tak powiem. Nie chcę obrażać. Musisz mieć R T X czterdzieści dziewięćdziesiąt, a Polaku pew... Przepraszam. Kolejny wątek, który miałem poruszyć, to myszki. No tutaj za dużo nie ma co mówić. Wróciłem na Superlighta, którego bardzo gorąco polecam. Ale nie polecam jego ceny, bo tak jak mówiłem, Superlight tysiąc minimalnie, chociaż już teraz troszkę spadł. Mimo że w Polsce wszystko z segmentu gamingowego tysiąc kosztuje właśnie, no to już ten Superlight powiedzmy połowę tego. Ale myszkę mogę polecić. Dlaczego? I to bardzo ważne, dlaczego ogólnie myszek nie powinno się polecać, czyli sam sobie zaprzeczam. Ponieważ myszka to nie jest sensor. Dzisiaj każda jedna myszka jest dopierdolona niczym pudzian. Czym się one różnią, to tylko i wyłącznie kształtem. I tak, kształt może być lepszy, gorszy w danej myszce, ale co wam będzie przeszkadzać, to jej wielkość. Ona może być do ciebie dołożona, no po prostu jak poduszeczka. I co z tego? Jeżeli się układa w dłoń, to jest jedno, natomiast jeżeli jest za duża, to tego nie przeskoczysz, to nie będziesz miał tego optymalnego celowania w strzelankach. Bo tam takie gry jak Gothic to nie ma problemu, to może grać na czymkolwiek, na touchpadzie. Można zabrać się za ten wątek główny, czyli takie zwiedzanie, bicie potworów. No i próba zdobycia informacji o górnikach. Smoczy... O kurcze.
Smoczy zęba, trzy przecinek siedem K H P. Ja już je zabijałem. Nie są jakieś mega mocne, tylko znowu to będzie żmudne jak ja pierdolę. Patrzcie. czterysta dwadzieścia zioło, Marycha. <laughs> Typowy Polak na emigracji. Czyli ja co weekend. Smoczy zębacz. Zbezczeszczony został jak orkowie. Sru, sru. Także no podsumowując jeszcze ten wątek myszek. No nie można żadnej myszki polecać. Nie powinno się myszek polecać. Powiem wam wprost. Jeżeli ktoś wam poleca myszkę, to jest popierdolony. Mimo że ja dwie minuty temu to zrobiłem i poleciłem Superlighta. Wróciłem na Superlighta, którego bardzo gorąco polecam. Proszę nie słuchajcie ich, bo sensory są świetne w każdej jednej myszce. Tam czasami się trafi jakaś fantazja, jest afera wielka na forum, że jeden sensor jest zamulony ze względu na software, nie hardware, bo hardware'owo, no wiadomo, hardware'owo sensor, sensor, natomiast implementacja na przykład Cooler Mastera w M M siedem trzy jeden była żałosna, tam sensor był spieprzony, ale ze względu na to, że ich y, software update zepsuł. I to była wielka afera, wszyscy o tym wiedzieli w community, więc czasami to się zdarzy. Natomiast jeżeli myszki tak w jednym zdaniu, no to tylko i wyłącznie kształt. Waga też jest dosyć mała, jeżeli chodzi nawet o te takie tańsze brandy. Raczej ciężkich myszek już nie ma. Zobaczcie. W Gothicu jedynce był questik z nekiem. W Gothicu dwójce macie questik z... O kurde! Z padaniem. Ja nie pamiętam tego zadania, bo uwierzcie mi, zarówno w Nocy Kruka, jak i w Returningu jeden trzy dwa nie robiłem go niemalże nigdy, bo to były jakieś potwory mocne i to się zawsze skipowało. Później wracałeś w jakimś rozdziale czwartym, przypadkowo go robiąc i był taki relevant, że... To był dar? Dan? Kurde, co tu się dzieje, ty? Stresuję się walcząc z tymi zębaczami, bo mnie one-shotują, a zawsze jak potwór ma bułkę, to masz z tyłu głowy, że... No kurde i... Jak ja nienawidzę tej spierdolonej gierki na speedrunie. No zobaczcie, przyspieszenie czasu, nie można broni wyjąć, jak się cofasz. No nie można. A wy mi powiecie, że tu patcha wgrywać. Sracza. Ten silnik nie ogarnia więcej niż jednej rzeczy naraz. To jest parodia. Ale pozytywnie, pozytywnie. Full agresja, napierdalajmy się tam. Przerywanie animacji, mimo że chłop wykonuje swoją, to moja jest szybsza, szybciej connect. No kurde i klikłem przyspieszenie niechcąco. Nawet się nie healuje, panowie, full agresja tam. Jakiś jaszczury się będę bał. Sru.
No kurde, i się drugi zagrował. Fuck off. Jeżeli chodzi o te techniczne tematy, to jak z siłownią, jak ze wszystkim, proszę nie słuchajcie mnie. Nie bierzcie tego, co ja wam powiem, za pewnik, bo też jestem popierdoloną osobą delikatnie. A przynajmniej nieobiektywną. Natomiast myszek przerobiłem jakieś pięćdziesiąt. Możecie mi zaufać, jeżeli chodzi o ilość i doświadczenie empiryczne, niekoniecznie wiedzę ogólną z zakresu. Bo ja ci mogę powiedzieć, że ta myszka jest taka i taka, ale nie jest to poparte danymi technicznymi z reguły, bo jestem po prostu miałki, ale jeżeli chodzi o takie chłopskie, czy trzymałem, czy miałem, że tak powiem, dłoń na tym położoną, tak, więc w tej kwestii jak najbardziej, ale ten chłop nazywał się Den i można wrócić i zadanie oddać. Nie można. Przecież ja nie mam teleportu w zamku. Oni usunęli runy, nie? Bo ognik był odpalony u Miltena i ognik powinien zebrać runę tam na górze, ale jak widać takiej runy nie posiadam jeszcze. Zresztą zrozumiałe, bo niepotrzebny pierdolnik w ekwipunku miałby miejsce. Z kolei klawiatury mechaniczne, temat rzeka, preferencja znowu. To jest tak samo jak z myszką. Jak z myszką ba- bazujesz na tym, czy kształt tobie odpowiada, tak z klawiaturą czy wielkość. Bo <laughs> jeżeli ktoś używa w tych czasach klawiatury z numpadem i nie używa jej do pracy, tylko do gamingu, no to ja się pytam, chłopaku, po co ci numpad w gamingu? Po co ci w ogóle sekcja z strzałkami? Okej, szybka specyfikacja. Klawiatury bez strzałek sześćdziesiąt procent, jeżeli chodzi o standard. Jest to standard sześćdziesiąt procent bez strzałek, ze strzałkami siedemdziesiąt pięć procent, no i pełna klawiatura. To już raczej nie jest gamingowa, bo nie nazwałbym tego gamingową, to raczej utrudniająca gaming, no to te klawiatury nazwijmy to sto procent. Także tak to mamy, jeżeli chodzi o Switche. Co ja wam będę pierdolił? Tak samo jak z myszką, jak nie położysz łapy na Switcha, to se możesz co najwyżej fantazjować. I mam wrażenie, że cholera to nie będzie tak proste przebiec tutaj, bo są orkowie. Ja tych pojedynczych jeszcze w stanie jestem wyciągnąć. Tylko ze strony mostu mogę zebrać wielkie agro. A chciałem chociaż, no delikatnie, ten, ja mam ogólnie mało czasu dzisiaj, panowie, więc ja przepraszam, że ten odcinek będzie taki, sami wiecie jaki, ale chciałem się z wami spotkać, skontaktować. Mówię, między nagraniem a uploadem filmiku nie mija dwie godziny, więc wy macie to na świeżutko. Chciałem was dzisiaj... Ja pierdolę! Nieważne ile mija między nagraniem a uploadem, ważne jest to, że padam jak pecik. Ale spróbuję się przekraść, bo to jest smocze zębacze tutaj, nie trzeba ich agrować teoretycznie. Można by to zrobić tędy i tutaj krawędzią lasu.
Dałoby się tak? Są orkowie. Ty, on potężny, to jakiś herszt jest. No jest pierdolony, jest śliczny chłopak, nie powiem, że nie. Jest bardzo, aż mi ciepło, tak zrobili jego zbroję. O kurde! Dlaczego? Agresywnie trzeba z takim orkiem, to nie ma co się pierdolić, on ma trzy przecinek siedem K H P. Ale ma zasięg. I on ma teraz zasięg, zauważcie, nieco mniejszy ode mnie, a co jak będę miał halabardę jeszcze lepszą? Mamy chłopców tutaj? Pytanie, czy dodali im jakieś zadanka.
Hej, ty!
Ani kroku dalej.
Wy...
Wątek z tym, że jest myśliwym, więzień bariery.
Jest...
Jakoś tam sobie radzisz. O, zadanie typu chciał ser.
Oto twój ser. Czy teraz będziesz mnie uczył?
Nie ma problema. I może nas nauczyć wydobywania rogów i pazurów. Wydaje mi się, że to jest etap, kiedy powinienem się nauczyć tych umiejętności. Wiecie dlaczego? Ponieważ chcę wyczyścić całą mapę teraz. Więc ja to wezmę.
Rogi cienios.
Y, oczywiście większość z tego będzie poza nagraniem, ale żebyście byli świadomi.
Czego możesz mnie...
Biorę te umiejętności, ponieważ mapa będzie czyszczona. No i Engrom, jak leci, jakieś tam pierdoły.
Jak leci?
Кажется, тебя что-то беспокоит.
I czymś się zmartwia.
Это все гоблины.
To wszystko przez te gobliny!
О чем это ты?
Приятель, я говорю о тех гоблинах, которые они сводят.
No i mówi o goblinach, które są pod jego obozem. Te gobliny i sam wątek tutaj tej jaskini zdaje się jest powiązany z jakimś questem duszy. Kurde, tam był kopacz zabity ogólnie i się przyzywało w jeden trzy dwa kopacza, ale zobaczymy za chwilę, czy to jest dalej aktualny quest.
No chodź, parszywa bestio.
A, pierdolę, wargi się zagrują, nie? Oczywiście. Ja po prostu się do środka jak do siebie ładuję. Czasami agresja w życiu jest potrzebna. Nie można być cały czas miłym, bo ci na głowę wskoczył jajami, tak jak te wargi moment temu. Proszę bardzo. Jak pokazujesz dominację, to padają jak kmioty. No i tutaj jest właśnie, on się nazywał Alep, ten kopacz.
Niczego tu nie znajdę.
I będzie go można w wątku, zdaje się, z Rudą później rozbudzić. Chyba nie dowiem się, gdzie Alep zakopał Rudę, bo nie żyje. Zabrał swoją tajemnicę do grobu, a ja nie znam żadnego sposobu, by przywrócić go do życia. No i tutaj chciałbym pokazać kość Zardazowi. Nie ma problemu. Dobra, powrót do Engroma i gobliny już miortw.
Гоблины тебя больше не побеспокоят.
No i chłop dał mi róg cieniostwora. Panie i panowie, na dzisiaj to tyle, jest godzina jedenasta zero jeden. Ja wiem, że taki odcinek bardziej typu scam, ale mimo, że to jest scam, to ja jestem w stu procentach prawdziwy. Pozdrawiam bardzo gorąco.